Cześć wszystkim, z tej strony DamiaNowskyy i witam was w drugim odcinku turnieju youtuberów Deluxe Ski Jump 4. Jesteśmy aktualnie po dwóch konkursach w Zakopanem i teraz czas na osobne cztery odcinki z turnieju czterech skoczni. Punktacja ogólna będzie się znajdować w grze, a jeśli chodzi o turniej czterech skoczni, na końcu filmu będzie podsumowanie kto i jakie miejsce zajął. Pomimo że mówiłem, że będzie aż 5 odcinków, ale ze względu na większe zainteresowanie pod ostatnim filmem, zrobimy trochę więcej. Jeśli spodoba wam się ten materiał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji na kanale, za to wszystko będę mega wdzięczny. Tak więc zaczynamy od pierwszych skoków w Oberstdorfie HS137 i pierwszą osobą, jeśli chodzi o kwalifikacje, zaczyna Panda Gaming. No, warunki nie są najlepsze, ale jak będzie się prezentował w pierwszym skoku? Dobrze leci, dobrze leci jak na takie warunki. No za punktem konstrukcyjnym na start 124 metry, dwie dwudziestki i 3 razy 19,5. Wiatr jest chyba, jak się nie mylę, w plecy, więc nie jest za ciekawie. A teraz czas na Damiana, który też dobrze leci. Czy będzie lepiej od Pandy? Prawdopodobnie tak. Poleciał troszeczkę dalej, 128,5 metra. Też zajmuje pierwsze miejsce. Jest jedna dwudziestka, 3 razy dziewiętnastka i jedna dziewiętnastka i pół. A przypomnę, że to są dopiero kwalifikacje, więc panowie się tutaj rozgrzewają, a każdy tutaj kwalifikuje. A teraz czas na Weniego, który też może zaskoczyć tutaj w turnieju czterech skoczni. Za punktem konstrukcyjnym tak samo. 126 metrów i tylko drugie miejsce. Dalej Panda Gaming na ostatnim miejscu, tak jak było w poprzednich odcinkach. Farell. Co on tutaj zrobi? Oj, na dwie nogi. To nie jest chyba najlepszy skok, chociaż znowu za punktem konstrukcyjnym. Noty są słabe, ale to on teraz ląduje na ostatnim miejsce w kwalifikacjach, pomimo że Panda Gaming skoczył troszkę jakby mniej metrów od Farella, czyli o pół metra. Wiktoria 29, też nie są najlepsze warunki. A jak tutaj skoczy, bardzo dobrze się ułożyła. Może być pierwsze miejsce albo drugie. Jest drugie miejsce, 127,5 metra. Tutaj chyba są 4 dziewiętnastki, jedna osiemnastka i pół. A do Damiana jej zabrakło 2,3 punktu. W sumie nie jest aż tak źle. Tori, przedostatnia osoba w kwalifikacjach, co tutaj pokaże w tym konkursie, ale ładnie się wybił. O, i może być podium. Może być podium, jest podium. 127,5 metra. Trzecie miejsce. Noty też nie są najlepsze, bo tylko 4, 18,5, 1 dziewiętnastka od Japończyka. Ale czy faktycznie się utrzyma na tym podium? Zobaczymy, bo teraz czas na mnie, w którym też nie mam najlepszych warunków.
Ale się wybiłem, oj, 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 to nie będzie dobry pomysł. Ale na razie wszyscy lądują za punktem konstrukcyjnym. No i właśnie, torii się utrzymał na podium, ja tylko 124,5 metra, czyli tyle samo co Farell. A jeśli chodzi o notę od sędziów, 4 razy 19,5 i 1 dziewiętnastka. Tak się na razie prezentują kwalifikacje. Każdy się tutaj zakwalifikował, a teraz każdy będzie miał po dwa skoki. Na razie Weni z Tori, ja z Wiktorią, Panda z Damianem i Farell sam, jeśli chodzi o system KO. Weni jako pierwszy. I tutaj wszystko się liczy do punktu. Hu, hu. Jakby jeśli chodzi o kwalifikacje, no skoczył troszkę mniej metrów od wszystkich zawodników, a teraz skacze jak najdalej, 130 metrów i 135,5 metra, punkta chciałem powiedzieć. A Tori czy wyprzedzi Weniego? Ładnie się wybił, ładnie się ułożył w pozycji, ale przegrywa z Weni. Przegrywa z Weni, mimo że ma lepsze noty, ale skoczył 4 metry dalej i do Weniego mu brakuje 7 punktów i 2 dziesiąte. Teraz ja z Wiktorem 29. No wiatr nie jest najlepszy, ale raczej nie będzie mi mocno przeszkadzał. Dobrze się ułożyłem. Zabraknie oczywiście do podium. Noty też są ok. 3 dziewiętnastki pół, 2 dziewiętnastki. Drugie miejsce na razie i wyprzedziłem Toriego o pół punktu. Mocne, mocne. A Wiktoria 29 możemy prześcignąć? Zobaczymy. Też na dwie nogi. Oj, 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 oj. Chociaż skoczyła troszkę dalej ode mnie, ale przegrywa ze mną o 1,7 punktu. Tylko dlatego, że miała gorsze noty od sędziów, bo się wybiła na dwóch nogach. No, jest jak jest. Panda Gaming teraz się mierzy z Damianem. 132 metry musi skoczyć według warunków. I czy on będzie w stanie tyle skoczyć? Chyba tak, chyba tak. Prawdopodobnie będzie na pierwszym miejscu, zgadza się. 130,5 metra. Noty od sędziów. 4 dziewiętnastki i 1 dziewiętnastka i pół. I wyprzedza Weniego o 0,4 punktu. No niesamowite, jak zmieniło kolej rzeczy, jak Weni prowadził po 5 osobach. Ale jeszcze dwaj zawodnicy stali. Damian i Farell. Ładnie leci, ładnie leci. Może też być Damian na pierwszym miejscu i wyprzedza o metr dalej ląduje od Pandy i wyprzedza o 1,3 punktu. Jeśli chodzi o noty, no to ma dwie dziewiętnastki, dwie osiemnastki i pół i jedna dziewiętnastka i pół znowu od Japończyka.
Jeszcze Farell tutaj może zaskoczyć, pomimo że warunki nie są najlepsze, bo metr w plecy, jak się nie mylę. To Farell co może zrobić na końcu w pierwszej serii? Może się okazać, że skoczy jak najdalej od wszystkich zawodników. Może być blisko, ale jest poza podium. 130 metrów, 133,5 metra, punkta chciałem powiedzieć, znowu się pomyliłem niestety. I patrząc na pierwszą serię, no nie jest aż tak wcale źle. Damian na pierwszym miejscu, Panda na drugim, Weni na trzecim, Farell na czwartym, ja na piątym, Tori na szóstym i Wiktoria na siódmym. Pomimo że każdy się tutaj kwalifikuje, ale punkty będą naliczane, jeśli chodzi o osobny ranking i co do turnieju czterech skoczni. Więc teraz Wiktoria 29 musi się mocno skupić, żeby prowadzić w tej kwalifikacji. I ląduje daleko. Zdecydowanie ląduje daleko. Jest jedna dwudziestka, jest jedna dziewiętnastka, 3 razy 19,5, 130 metrów skoczone i 263 punkty ląduje na jej oficjalne konto. A Tori 132 metry musi skoczyć, żeby wyprzedzić Wiktorię. Czy będzie w stanie to zrobić? No leci, leci, leci. Za punktem konstrukcyjnym, ale nie da rady powalczyć o top 3. 125 metrów i tylko 254 punkty. Teraz czas na mnie. W pierwszej serii piąte miejsce, a w drugiej lecę, lecę. Za punktem konstrukcyjnym. Nie wyprzedzę Wiktorię, ale wyprzedziłem Toriego. 126 metrów. O ile punktów go wyprzedziłem? O 1,8 punktu. Tak można żyć, ale jeszcze czterech zawodników brakuje, żeby podsumować to wszystko. Farell, który skoczył 130 metrów w pierwszej serii, a w drugiej musi skoczyć 129 metrów, żeby objąć prowadzenie. I czy tyle mu wystarczy? Wystarczy mu! Wystarczy Farellowi skoczyć na pierwsze miejsce. 130 metrów, 269,5 punkta. No to od sędziów 3 dziewiętnastki i pół, 2 dziewiętnastki i wyprzedza o chyba, jak się nie mylę, 5,9 punktu. Więc różnica punktów jest teraz bardziej kuriozalna, tym bardziej, że Farell skoczył po 130 metrów, a jeszcze Weni, Panda i Damian, który prowadzi po pierwszej serii. 131,5 metra musi skoczyć Weni. Czy on tyle da radę skoczyć? Ole, za bardzo się wybił. Oj, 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 oj.
Nie da rady. Przed punktem konstrukcyjnym tylko i zaledwie 118 metrów, 249 punktów. A no to od sędziów 3 dziewiętnastki pół i 2 dziewiętnastki. Jest na razie na ostatnim miejscu i czy tyle się utrzyma, jeśli chodzi o turniej czterech skoczni? No nie za dobrze to wygląda ze strony Weniego, ale wszystko może się zdarzyć. Panda Gaming. Jest wysoko, jest wysoko, jest wysoko, ale czy wystarczy na prowadzenie? Nie wystarczy. 128 metrów, 268 punktów i zabrakło mu do lidera 1,2 punktów, żeby wyprzedzić Farella. 1,2 punktu zabrakło, żeby wyprzedzić Farella. Na razie prezentuje się tak tabela, a jeszcze ostatnia osoba, czyli Damian. Ile Damian musi skoczyć, żeby prowadzić w kwalifikacji, znaczy bardziej klasyfikacji turnieju czterech skoczni i jeśli chodzi też o osobny ranking. 130,5 metra, metr na sekundę w plecy. Pytanie, czy da radę tyle skoczyć? Słabo się wybił. Oj, chyba nie da rady. Czy wypadnie też z podium? Wypadł z podium! Za słabo się wybił, żeby się utrzymać na tych dwóch nartach, żeby skoczyć daleko i tylko skoczył 125,5 metra, mając 262 punkty, a no to od sędziów 3 osiemnastki i 2 osiemnastki, nie, 2 osiemnastki i 3 osiemnastki i pół. Ile mu zabrakło do trzeciego miejsca? 1,5 punktu, żeby wyprzedzić Wiktorię 29. Co tu się przed chwilą wydarzyło, to ja nie mam pytań. Ale mogło być lepiej, mogło być gorzej. Mówiłem, że to wszystko może się zmienić, jeśli chodzi o konkurs jako pierwszy oczywiście w turnieju czterech skoczni, a jeszcze panowie mają 3. A na ten moment, jeśli chodzi o pierwszą i drugą serię, pierwszy konkurs turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie. Pierwszy jest Farell, mając 269 punktów, Panda 268, drugie miejsce, trzecie miejsce Wiktoria 29, 263 punkty, Damian 262 punktu, mając czwarte miejsce, ja piąte, 256, dużo mi brakowało do Damiana, Tori szóste miejsce, przedostatnie 254 punkty i Weni 249,9 punktu, a zabrakło mu 1 dziesiąte, żeby mieć 250. A jeśli chodzi o Puchar Świata, klasyfikacja po trzech konkursach. Ja prowadzę dalej na pierwszym miejscu, Tori na drugim, Wiktoria na trzecim, a różnica jest tylko 30 punktów. Farellowi zabrakło 0,3 punktu, żeby też skoczyć na podium, a ma 725 również punktów. Weni na piątym, Damian na szóstym i Panda Gaming na siódmym, pomimo tego, że Panda Gaming zdobył drugie miejsce. A jeśli chodzi też o całe klasyfikacje, no to widać, że tylko Veni nie zdobył w ogóle podium. Ale będzie miał szansę na kolejnym skoku, który będzie Garmisch-Partenkirchen. Drugi konkurs turnieju czterech skoczni. Obstawiajcie w następnym odcinku, kto według was wygra ten drugi konkurs. No i też obstawiajcie, kto według was wygra ten cały turniej czterech skoczni. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tyle. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!